Pytanie, bo jest tutaj rzeczywiście grupa zawodników, którzy zarabiają, mają wysokie pensje.
Znaczy nie wiem, skąd pan ma tę informację, że wysoką pensję i co to jest wysoka pensja. Ja wiem, że w każdym kontrakcie zawodnik, przepraszam, każdy, obie strony zobowiązują się do zachowania poufności.
Kilkadziesiąt. Ja rozumiem, panie prezesie, ale mówimy o realiach. Powiedzmy kilkadziesiąt tysięcy złotych. Co się stanie, gdy ci zawodnicy nie będą chcieli odejść, nie będą chcieli siedzieć na trybunach za te pieniądze? Czy jest jakaś forma no, rozwiązania
Sądzę, że w najbliższym wydaniu Echa Dnia ukaże się zdjęcie, że zawodnicy z wysokimi zarobkami siedzą na trybunach.
Tak.
Panie prezesie, nie uważa pan, że te ostatnie 12 miesięcy zostały zmarnowane? Bo Korona skończyła zeszły sezon na 6. miejscu, dzisiaj ostatnio skończyła na 13. Okazuje się, że kadry zawodniczej nie ma, bo piłkarze, którzy przeszli w ciągu ostatniego sezonu, najprawdopodobniej wszyscy odejdą. Jest gorzej niż było 12 miesięcy temu. Nie odbiera pan tego tak, że to był czas zmarnowany dla klubu?
Przepraszam, <clears throat> proszę Państwa, po rundzie jesiennej chyba nikt nie miał takich wątpliwości, że ten czas był zmarnowany. Zespół był budowany przez poprzedniego trenera, który przyszedł do klubu i miał jakąś swoją wizję. Ta wizja przez 6 miesięcy, przez rundę wiosenną poprzedniego sezonu i tego, który minął, jakoś się sprawdzała. Później okazało się, że może nastąpiły jakieś błędy właśnie między innymi w tym, o czym mówię, że należałoby ten zespół odmłodzić, wprowadzić nowych zawodników, zawodników z młodej ekstraklasy. Jak Państwo wszyscy doskonale wiecie, takich szans zbyt dużo nie było. One pojawiły się w zasadzie dopiero pod koniec sezonu, wtedy kiedy trenerem został pan Włodzimierz Gąsior. Jeśli patrzeć pod tym kątem, że nie stawialiśmy na młodzież, można powiedzieć, że ten sezon w jakiś sposób był zmarnowany. Natomiast proszę wziąć też pod uwagę, że w piłce nożnej kluby z znacznie wyższym budżetem też nie miały najlepszego sezonu. Cracovia, która ledwo się uratowała, też miała zupełnie inne aspiracje przed początkiem sezonu. To jest oczywiście nakłady finansowe, ale to jest sport. My liczymy na to, że Korona będzie, jest i jeszcze długo będzie, a nawet jeden dzień dłużej, jak niektórzy mówią, cały czas reprezentować miasto Kielce w rozgrywkach na najwyższym poziomie rozgrywek. Nie wszystkie sezony będą równie udane. Miejmy nadzieję, że ten najgorszy już mamy za sobą.
Jaki cel będzie przed tym nowym sezonem i czy są jakieś ewentualnie zapytania o zawodników Korony odnośnie sprzedaży? Jest kilku wartościowych graczy, którzy mają jeszcze ważne kontrakty z Koroną.
Cel, o którym rozmawialiśmy z nowym trenerem, jest jasny. Mamy się przede wszystkim utrzymać w Ekstraklasie ze wskazaniem na miejsce poniżej 10, to by było bardzo dobry wynik, biorąc pod uwagę to, że jednocześnie chcemy, żeby trener wprowadził wielu nowych zawodników do podstawowej kadry i żeby ci zawodnicy dwóch, trzech, tych, którzy są na wypożyczeniach, tych, których może nowych pozyskamy, żeby na stałe weszli do nowego zespołu. I to są podstawowe zadania. Są też zadania finansowo-ekonomiczne, obniżenie kosztów, niepoprzestanie na tym, co się stało, szukanie nadal sponsorów, nadal dział marketingu będzie zajmował pozyskiwaniem oferentów na nasze reklamy. Także dużo pracy przed nami. Proszę Państwa, okienko transferowe zaczyna się dopiero 1 lipca. Nie ukrywam, że jakieś rozmowy prowadzimy, ale wprost do klubu nie wpłynęły żadne zapytania o żadnego zawodników.
Czyli jest taka też szansa, że również spoza tej listy przyjdą nowi zawodnicy, że prowadzicie jakieś rozmowy i to nie jest tylko tak, że tylko wychowankowie, tak?
No to zależy, kto odejdzie z klubu. Jeśli na niektórych pozycjach będzie nam brakować zawodników, będziemy musieli się rozejrzeć za następcami. Jeśli wśród tej kadry wypożyczonych zawodników nie będzie takich, którzy będą grali na tych pozycjach. To przede wszystkim o takich uzupełnieniach mówimy.
Jeszcze jedno pytanie, panie prezesie, przepraszam. Wszyscy zawodnicy Korony są na sprzedaż?
Nie, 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 nie. Proszę Państwa, to nie jest film Wszystko na sprzedaż, chociaż bardzo go lubię i pamiętam.
Nie,
Nie, nie, nie. To nie ma mowy.
czyli nie każdy zawodnik po prostu.
Nie każdym. Można powiedzieć, że jakimś wyznacznikiem jest, może być tutaj wiek zawodników.
Czyli z tego, co pan, panie prezesie, mówi, jakby Korona w tej chwili nie przygotowuje wariantów transferowych na wypadek, powiedzmy, odejścia Niedzielana, Golańskiego, Stano, tylko dopiero jeśli się coś wydarzy w lipcu, to wtedy będzie klub szukał zmienników dla tych piłkarzy?
Akurat niezależnie, czy ci zawodnicy odejdą, doskonale Państwo wiecie, że w Koronie przydałby się na pewno dobry napastnik, na pewno ofensywny pomocnik. Także tutaj, czy ci zawodnicy odejdą, czy nie, za takimi młodymi, obiecującymi zawodnikami na pewno się rozglądamy i tutaj też raczej na rynku krajowym, nie za drogimi piłkarzami zagranicznymi.
A panie prezesie, na jakich jakby wpływach zamierzacie oprzeć budżet w przyszłym sezonie? Wiadomo, Kanał Plus to jest kwota mniej więcej co roku stała, wpływ z budżetu miasta też jest chyba kwotą stałą. Jak to ma jeszcze jakby na tą kwotę całego budżetu wpływać?
Spróbujemy przekonać i zdobyć nowych reklamodawców. Proszę zwrócić uwagę, że w tym roku zmieniły się zasady sprzedaży praw do transmisji telewizyjnych z ligi. Mecze będą rozgrywane od piątku do poniedziałku w każdej rundzie i mamy nowych partnerów telewizyjnych. Jest to Eurosport i Polsat. Wiadomo, że Polsat ma największą widownię i takiej widowni jeszcze od czasu sprzedaży praw stacjom komercyjnym żadna telewizja nie miała. To jest ponad 3 miliony gospodarstw domowych, czy z tych, którzy kupują abonament dla całej platformy, czy w sieciach kablowych. Także programy Polsat, Polsat Sport Extra są dostępne w ponad 3 milionach gospodarstw domowych. Jest to też jakaś atut dla klubów, że reklamy, które pokazują się na stadionach czy na strojach piłkarzy, będą miały większe oddziaływanie na rynku.
Panie prezesie, co chcecie zrobić, żeby widownia na meczach Korony była większa, bo ona na wiosnę systematycznie spadała? Ile musi być kibiców na stadionie, żeby nie dokładać do meczu?
No to nie jest tajemnicą, to jest w granicach 6 tysięcy osób. No co zrobić? Przede wszystkim zaapelować do kibiców, że budujemy nowy zespół, że wychodzimy jak gdyby też oczekiwaniom kibiców kieleckich. Państwo to piszecie na łamach swoich gazet, na forach internetowych też można to przeczytać, że kibice liczą, że pojawi się więcej tutaj młodych piłkarzy, ambitnych i tych, którzy są wychowankami lub pochodzą z Kielc i na to będziemy stawiać.
A bilety będą tańsze i karnety?
Mamy inne rozwiązania, żeby marketingowo zachęcić naszych kibiców zarówno do kupowania wcześniej karnetów, jak i gadżetów klubowych. Tu parę pomysłów, jak tylko zacznie się sprzedaż, będziecie Państwo o nich słyszeć.
Panie prezesie, naprawdę pan uważa, że tak trener w tak trudnym momencie dla tego zespołu, trener Ojrzyński sobie będzie w stanie poradzić? Bo wydaje się, że mimo wszystko, ja rozumiem odmłodzenie kadry i to polityka słuszna, natomiast chyba wydaje się bardziej słuszne jednak, żeby tą grupę zawodników prowadził trener, który być może ma jakby większe doświadczenie w tak trudnych sytuacjach, bo
Sam Pan powiedział, zadając mi pytanie, czy ja jestem pewien, a
pan przekonany.
czy ja jestem przekonany, sam Pan mówi, że wydaje się, że trener z większym doświadczeniem poradziłby sobie lepiej. Sprawdźmy to po prostu, dajmy szansę panu Leszkowi Ojrzyńskiemu.
A jeśli się okaże, że po 4 meczach będą 4 porażki, to wtedy co się okaże?
Ja tak czarno tego nie widzę.
Wtedy będziemy pytać, tak?
Są jeszcze pytania? Dziękuję bardzo.